Dla mieszkańców Kotliny Dzierżoniowskiej ostatnio dobra wiadomość, którą usłyszałem i chcę tutaj właśnie też jeszcze znaleźć potwierdzenie, że planowane wstępnie zakończenie przebudowy drogi 382, tak zwanej drogi podsudeckiej, która jest obwodnicą miasta Dzierżoniów, no i miejscem Piławy Dolnej, miało być zakończone w roku następnym w połowie, ale wykonawca, widząc możliwości organizacyjne, techniczne i jeżeli pogoda na to zezwoli i wszystkie inne czynniki zewnętrzne, daje nam szansę zakończenia tej inwestycji w tym roku.
Co się dzieje na obwodnicy? No, dwa odcinki są już wykonane i już widzimy, jakie to są korzyści dla naszego miasta, bo samochody jadące z Bielawy, z Pieszyc, chociażby w kierunku Świdnicy, omijają Dzierżoniów, już odczuwamy, ten ruch jest troszkę mniejszy, więc widać, co się będzie działo, jak już ta obwodnica cała zostanie otwarta. A kiedy zostanie otwarta? Wiemy, że umowa jest podpisana do połowy przyszłego roku na zakończenie całej inwestycji, ale w rozmowach zarówno z inwestorem, czyli z DSDiK, Dolnośląską Służbą Dróg i Kolei, jak i wykonawcą, wiemy, że do końca tego roku jest taki zamiar, żeby tą drogę uruchomić, przekazać do użytkowania przez kierowców.
Jak ważne jest to zadanie dla nas, można się przekonać w momencie, kiedy zamykane są poszczególne odcinki, czy na przykład dzisiaj ulicy Kilińskiego, gdzie później w kierunku na Wałbrzych objeżdżamy bokiem, więc, a tutaj dzisiaj możemy się połączyć pomiędzy właśnie drogą na Bielawę, a potem w kierunku na Pieszyce. To wszystko tworzy taki połączony nerw drogowy, który jak będzie zakończony, na pewno będzie lepiej funkcjonował, a da odetchnąć wreszcie mieszkańcom Dzierżoniowa, mieszkańcom Piławy Dolnej, dla których droga przebiegająca przez centra tych miejscowości jest po prostu dzisiaj niestety koszmarem.
Gdzie tylko możemy, wspomagamy, wspieramy w tych czynnościach administracyjnych. Na pewno też później ta kwestia odbiorowa będzie szybko załatwiona, bo zarówno miasto Dzierżoniów, jak i starostwo powiatowe deklarujemy tutaj chęć jak najszybszego załatwienia tych spraw, żeby drogę oddać do użytku i żebyśmy się nią mogli cieszyć i korzystać z niej.